Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o skrzyni Qbrick System One X L. Jest to nowy organizer, ale jest to również skrzynia narzędziowa. Zaraz pokażę, o co chodzi. Najpierw porównamy sobie wysokości, wielkości tej skrzynki i troszeczkę omówimy delikatnie jej, e, może design, nie budowę, bo budowa jest raczej standardowa, ale ten design tutaj mi się podoba. E, boki się zmieniły. Patrzcie się, bardzo fajnie wykonany bok skrzynki, logo Qbrick, e, odlane, takie wystające ze skrzyni. Bardzo ładnie w ogóle wyglądają boki tych skrzynek. W X L C też, też pokażemy. Fajny organizerek. No ale dwa X L wyjątkowo ciekawy przez to, że mamy tutaj logo Qbricka. To mi się bardzo podoba. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, wysokość. trzynaście centymetrów, zewnętrzna wysokość po boku, nie? siedemnaście centymetrów i dziewiętnaście ponad, troszeczkę, troszkę ponad centymetrów. Natomiast wewnątrz tej skrzynki już mają około dziesięć. Mówię około, ponieważ tutaj pokrywa wchodzi trochę do kuwety, więc zajmuje nieco tej kuwetki, ale liczę wysokość kuwety, wchodzi, mieści się, więc jest to dziesięć centymetrów. dziesięć centymetrów, czternaście centymetrów, dziesięć centymetrów po bokach, ale na środku jest tutaj troszeczkę więcej przestrzeni i tutaj możemy umieścić sobie elementy, które mają wysokości dziesięć i pół centymetra maksymalnie. Tej pani już podziękujemy. W zasadzie nie jest to film o tej skrzynce, ale jest ona potrzebna w porównaniu, żebyście zobaczyli, że nowy X, nowy dwa X L w zasadzie, mimo tego, że jest trochę niższy od Qbrick System One dwieście, no to jest pojemniejszy, ma więcej przestrzeni wewnątrz, o cztery centymetry na, na wysokość. To jest dużo. Trzeba powiedzieć, że to jest dużo. Tam po prostu w, tutaj w tej skrzyni jest gruba, m-, masywna, wytrzymała pokrywa, która zawiera organizery, rączkę i ona ma siedem i pół centymetra, mierząc po zewnątrz tutaj od do. siedem i pół centymetra pokrywa. To jest naprawdę, yy, no, wytrzymały, wytrzymały kawałek skrzynki. Yy, dobra, X L i dwa X L. Tak to wygląda. Jeszcze jedna mała różnica, moi drodzy, bo jakby funkcjonalność tutaj zewnętrzna jest bardzo podobna, ten jest tylko wyższy. Natomiast dwa X L, y, mieści się fajnie na platformie i to jest pierwszy organizer, który bezpośrednio możemy mocować, montować na platformę i tym samym transportować na platformie. Wcześniej trzeba było mieć jakąś skrzynkę, która będzie po prostu się spinała z platformą i dopiero jakiekolwiek organizery z Qbricka, znaczy jakiekolwiek, no X L i potem L M. Tutaj również podobnie X L bądź dwa X L i dopiero L i M. Natomiast już możemy budować na samych organizerach na platformie, używając pierwszego dwa X L. Bardzo ciekawe, kolejne fajne rozwiązanie w systemie. Kolejna możliwość, kolejna funkcjonalność. Dobra. Oczywiście uszczelka i lecimy po kolei. Moi drodzy, kuwetka, no porównamy sobie. Mam tutaj w sumie na wierzchu, a mogę, mogę wziąć te. Kuwetka w organizerze X L i kuwetka w organizerze dwa X L. dziesięć centymetrów wysokości, czternaście centymetrów wysokości. W obydwu przypadkach kuwety wyposażone w przegrody i w obydwu przypadkach na długość trzydzieści centymetrów. I tutaj jeżeli chodzi o dwa X L, mamy możliwość komponowania tych, mm, tego wnętrza, powiedzmy, organizera pianka kuweta, albo same kuwetki, albo częściowo, albo sama pianka. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o X L-a, to tutaj mamy trochę większe pole do popisu. Do tej pory, znaczy do tej pory, no do, dobra, do tej pory u mnie na kanale, dzisiaj mam pierwszy raz, więc do tej pory mieliśmy takie mm, kuwetki, czyli połóweczka i powiedzmy cała. Od niedawna w ofercie Qbricka mamy kuwety długie. Ta jest fajna, naprawdę ciekawa. To jest tak jakby dwie, dwie te, te kuwetki albo tych połóweczek cztery, nie? W tym przypadku mamy tak jakby też cztery poł-, połóweczki, ale wzdłuż, co daje nam razem pięćdziesiąt centymetrów. pięćdziesiąt centymetrów na akcesoria, wiertła, groty, półpręta gwintowanego, bo pręty tam metrowe są na przykład, nie? Jakieś inne długie elementy, których do tej pory w żadnym organizerze w kuwecie nie dało się umieścić. Nie widziałem nigdy takiego organizera, który w środku w kuwetce miałby pół metra. Ewenement na skalę światową. Tyle. Oczywiście są organizery, które, czy skrzynki inne, do których pół metra wrzucimy, no ale nie tego typu organizer, gdzie wyposażamy w jeden taki na przykład, potem jakiejś tam innej wielkości jeszcze i tak dalej. Także bardzo fajny, ciekawy temat, jeżeli chodzi o wyposażenie i konfigurację wnętrza organizerów. Spoko. E, pianki pokazywałem? Chyba nie.
Jeżeli chodzi o pianki, Qbrick ma swoje pianki tutaj. W X, w X L-u mamy dwie dwójki, jedna trójka na wysokość. W dwa X L będzie dwie dwójki, dwie trójki. I to dowolnie sobie konfigurujemy, układamy pod to, co tam w środku jest potrzebne. Jeżeli potrzebujecie mieć wycięte wszystkie, wycinacie przez wszystkie warstwy. Jeżeli nie, no to tyle warstw, ile potrzeba na dany element, dane narzędzie. Oczywiście najlepiej jest optymalnie dobrać wysokość organizera, wysokość skrzynki do, do tego, co tam potrzebujemy umieścić, bo to bez sensu by było w jednej piance, wiecie, jakieś nasadki dać w tak dużej skrzynce, nie? To chyba nie trzeba tutaj specjalnie omawiać, ale a w zasadzie to wicie, wicie, rozumiecie. Dobra, przejdziemy sobie troszkę po tych organizerkach, zobaczycie, jak to wygląda. Czerwony X L, czarny dwa X L na ten moment. Mam informację, że one będą też czerwone. Tak naprawdę cały Qbrick System One ma być czerwony również produkowany, po to, żebyśmy mieli możliwość wyboru. I choćby tylko przez to, że będzie tworzywo jedno mocniejsze, drugie standardowe, to nie, nie chodzi o to, że słabsze. Standard i takie ultra już mocne, ultra H D to się nazywa. Będziemy mieli system, który się składa z najwięc-, największej ilości elementów w ogóle ever. Jeszcze nie widziałem tak rozbudowanego systemu. Tym bardziej, że mamy jeszcze adapter, który łączy nam z dwójką i z systemem Pro, bądź też z systemem Pro łączymy przez adaptery w technikach albo w karcie, więc możemy tam naprawdę dużo skrzynek ze sobą łączyć, transportować, używać ten system jako bardzo, bardzo rozbudowany i tym samym przyjazny użytkownikowi, jeżeli chodzi o organizację pracy, jakby nie było. E, tutaj mamy kilka takich rzeczy, które się przydają po prostu. Jakieś przedłużki, jakieś krzywki. Nie polecam bardzo dużych ilości tego nosić na przykład w dwa X L, bo to są rzeczy ciężkie. Metal, stal ogólnie, y, waży sobie trochę, więc jak wypchacie taki <laughs> organizer po brzegi, to on będzie niesamowicie ciężki. Lepiej to rozłożyć na kilka mniejszych skrzynek, to jest moje zdanie osobiście. No, jeżeli chodzi o dwa X L, to polecam na przykład uchwyty, yy, uchwyty, jakieś elementy z tworzywa, mniejsze, lżejsze, yy, tematy w dużej ilości albo większe gabaryty w mniejszej ilości, które się mieszczą po prostu do tego organizera. Dalej woda, patrzcie się, konopie, teflony, taśmy, yy, pasty wrzucone, to się nie mieści w innych, w innych gabarytach, mieści się w tym, spokojnie. Dalej.
Dłuższe rureczki. Po co ci takie rurki, chłopie? Kto to jeszcze w ogóle? Gdzie to? Ci powiem gdzie. To się wkręca do ściany. Jak masz odkutą, e, odkute te kolanka wszystkie montażowe i poziomujesz se. Poziomujesz sobie, tutaj jest multipodpora i ścisk. W którymś momencie, jak to jest wypoziomowane, jest tam laserek, kątowniczek czy poziomiczka, kątowniczek, to ściskiem pyk do multipodpory i to se stoi, nie? Znaczy stoi, jest po prostu prosto. I to już jest nie do ruszenia. Drugi tak samo do drugiej multipodpory i na około klejem. I mam idealnie przygotowane podejście, nie? Pod bateryjkę gdzieś, czy pod, pod jakieś inne tam rzeczy, które będę potrzebował. Elementy typu kątowniczek, taki, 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 czemu nie, nie? I to wszystko w X L-u. Oprócz tego bardzo długa kuweta, półmetrowa, na takie różne przydasie, nie? A to grzebyk trójfazowy, a to kątownik perforowany. To się przyda. To niech se leży. Tutaj są takie inne przydasie, które na warsztacie gdzieś tam nie miały miejsca i teraz się znalazło na nie miejsce. Szyna albo fajna rzecz w ogóle. Muszę to w końcu użyć, bo to tak kupiłem i to tak se leży już. Nie wiem ile czasu. Taki, taki mechanizm, który otwiera blacik, nie? Jakby otwieracie pstryk, to się zaczaskuje i macie blat. Czy to będzie z boku zestawu skrzynek, czy to będzie gdzieś przy ścianie, czy przy regale. Fajny temat. To tak naprawdę mogłoby być nawet na drzwiach samochodu wewnątrz, nie? Tam otwieracie busa i blacik, pyk. I blacik z takim rantem, żeby tam jeszcze coś nie spadło. Można. Czemu nie? Ile ludzi, tyle pomysłów. Jak w końcu trafię na wolne kilka godzinek, to podziałam. Może i z tego film się pojawi. Drugi, dwa X L. Który pierwszy otwieramy? Ja zakładam, że, że chcecie, żebym otwarł kluczyk udarowy. Najpierw. Kątówki to tam wszyscy widzieli. Kluczyk udarowy, takie większe narzędzie. Narzędzie, które tutaj jest we wkładzie piankowym i narzędzie, które jest dlatego w tak dużej skrzyni, że ma taki dziwny haczyk. Haczyki zazwyczaj używamy do odwieszenia na portkach roboczych. Natomiast takie coś z bateryjką, najczęściej większą, osprzętem, waży tyle, że potrafi portki ściągnąć. No, nieco niżej. Więc moim zdaniem yy, dlatego ten hak jest taki wielki, nie? Do odwieszania na elementach zewnętrznych. Rusztowanie, drabina gdzieś tam i tak dalej. Yy, ale kluczyk fajny, nie powiem, bo robi robotę niesamowicie. Przydatne narzędzie i tutaj z akcesoriami, z ładowarką w ogóle wrzuconą w pionie, nie? Pyk. To się zamyka bez specjalnego układania. Baterie. Tutaj mamy Stęk Toolsa jakieś.
Ograniczniki momentu z nasadkami wrzuciłem. Wiadomo, że to tak trochę przy, yy, przywaliłem tutaj na pokaz, no ale słuchajcie, pojemne. Pojemne, yy, pojemne organizery. To jest yy, zestaw nasadek krótszych. Można mieć też dłuższe jakieś, nie? Te dłuższe fajne. Im dalej roboty, tym lepiej. Pamiętajcie. No i do samochodu, do kółek, nie? Większe, mniejsze, różne. A propos samochodu, to też trzeba będzie jakiś film zrobić, bo tam były akcje, sytuacje. To będziemy kiedyś rozmawiać. Dobra, słuchajcie. Kolejny organizer. Dwie kątówy. I tutaj też dwa słowa na temat narzędzia, podejścia i wyposażenia. Ogólnie pianki. Puść to. Pianki, moi drodzy, które są wycięte w warstwie trzy, trzy i dwa centymetry. Ostatnia dwójeczka już jest niewycięta. To jest po prostu taki amortyzator dla tego wszystkiego. A tu jest odgniecione. Dobra, nieważne. Pierwsza kątówa jeździ w takim codziennym zestawie z tarczą do metalu. I to jest taki codzienny must have. To musi być. Kątówkę biorę, mam tarczę do metalu założoną. Nawet jak pracuję czymś innym, to raczej staram się, nie mówię, że to jest zawsze, staram się tak to przezbroić, żeby schować tarczą do metalu. Natomiast drugą używam z tarczą do gresu jakąś, nie do betonu, tylko do gresu akurat. I zawsze jak kończę nawet pracę, nie wiem, jest otwornica, to zamieniam na tarczę do gresu i tak pakuję. Taki dziwny chłop. Bo ja wiem, że rano jak będę miał robotę jakąś, to cap od razu jest do metalu i do jedna do gresu. I czy tam potrzebuję naciąć kawałek, wiecie, betonu, czy obciąć jakiś hak, czy pręt, czy kątownik, tam cokolwiek innego. Te dwie tarcze mam założone zawsze do transportu. Tak się staram pracować i staram się też tak robić, żeby nie rozkładać, jeżeli się da, na dwa dni na przykład szlifowania z jakimś adapterem i z czymś tam. To raczej w jeden dzień, tak długo, aż wyszlifuję, wszystko skończę, potem przezbrajam kątówę i ona jeździ w ten sposób. Takie mam podejście, a jeżeli nie, to czasami po prostu albo zostaje, albo jakoś to tam transportuję z adapterem, jeżeli muszę. Najchętniej w ten sposób poukładane. W tym filmie, moi drodzy, to by było tyle. Poopowiadałem Wam maksymalnie o tych organizerkach, wszystko co chciałem. Teraz czekam na Wasze komentarze. Czy podobają Wam się nowe kuwety? Bardzo długa, długa i wysoka. I to jest już rewelacja. Tyle możliwości, ile mamy na, na ten moment, na dzień dzisiejszy w Qbrick System One. No to Ja nie oczekiwałem tego, że to tak, tak szybko pójdzie, powiem Wam szczerze. Nie, nie sądziłem. Jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo rozbudowany system skrzyń narzędziowych. Czekam na Wasze komentarze, do czego nowy organizer dwa X L będziecie używać, czy raczej na materiał, czy raczej na narzędzia, czy macie pomysły na zastosowanie dłuższych kuwetek, jeżeli chodzi o X L-a. I również tutaj można by było podać przykłady, do czego daną kuwetę będziecie wykorzystywać. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!